Jak widzicie, silnik już wyleciał z budy.
Lexus, żeby nam nie zawadzał, wyleciał już na dwór, a my działamy teraz z silnikiem. Będziemy go rozbierać do odprężenia. Pokażemy stan wałeczków, krzyweczek. Wszystko ładnie, pięknie. Nic tutaj nie jest wytarte. A teraz przechodzimy do punktu kulminacyjnego, na którym możemy spędzić albo 3 sekundy, albo 3 godziny. Zależy, jak pójdzie odkręcenie nam tej śruby. Była już ona ruszana, bo zmieniałem u Ciebie raz rozrząd, jak go kupiłeś. Próba numer 1.
<laughs> Dobra, dawaj.
<laughs> No tak jak mówiłem. Tak jak było już odkręcone, zajęło nam to 3 sekundy. I mamy tutaj taki oto ząg jeden.
Poczekaj, tutaj trochę podjaśnię, no.
Kółko jest uszkodzone. Będziemy musieli poszukać lepszego, bo żeby nie było, że nam się oderwie od tej gumy w środku i narobi tutaj bigosu. Tym kółkiem już nie będziemy się zbytnio przejmować. Wracając do tego, co mówiłem pół minuty temu, zajmie nam to dłużej niż 3 sekundy, ale to już i tak jest lepsze niż samo odkręcenie tej śruby.
Damy radę.
Kończymy wyciągać śrubeczki. Zaraz będziemy podważać głowicę, żeby ją wyciągnąć i się okaże, w jakim stanie masz cylindry i tłoki. Ale myślę, że przy takim przebiegu to tam tragedii nie będzie, nie?
No myślę, że nie. W sumie 193 tysiące. Taki jest przebieg tego silnika.
Tychu, daj mi tam. Łatwo poszło. Tulejeczka. Nie no. Nawet jeszcze możesz pokazać, nie wiem, czy to uchwycisz, zaraz wezmę lampkę.
O, tak jak zaświeciłeś, no.
Takie ślady honowania jeszcze widać normalnie na cylindrze.
No widać.
Także no, blok jest w pięknym stanie.
Czyli mówisz, że coś z tego <laughs> będzie.
No kurde, oczywiście. I to każdy jeden jest ładny. Będzie git. Tak wygląda głowica od spodu. No jest pięknie. Nic tu się absolutnie nie dzieje. Co?
Głowica jest do splanowania. Powiedz w ogóle, dlaczego się taką głowicę planuje, bo w sumie może ktoś tutaj nie wiedzieć, o co kaman, dlaczego w ogóle ona jest do planowania.
No. Głowica się planuje z tego względu, że po prostu metal odkształca się pod wpływem temperatury i czasu oczywiście. Planuje się to z tego względu, że zbieramy wszystkie syfki, nierówności, może jakieś wżery minimalne się też mogą się też pojawić.
Okej.
Tego gołym okiem nawet nie widać, a jak się zbiera tam 0,25 mm, bo tyle przeważnie się robi, no to w zupełności wystarcza, żeby wyrównać tą płaszczyznę. Wtedy po prostu nowa uszczelka jest jakby skomponowana na nowo z nową płaszczyzną, która jest szczelna.
Okej, no i na tą nową uszczelkę dajemy tą przekładkę, którą mamy od SU2 Performance i na to kolejna uszczelka głowicy.
Mhm. Tak jest. I to skręcamy.
Czyli tak zwany sandwich.
Tak, to jest sandwich i będzie to skręcone nowymi śrubami, nie będziemy dawać starych, bo też po jakimś tam przebiegu one mogą się rozciągać. To jest bardzo Minimalne rozciągnięcie, ale jednak przy doładowaniu nie będziemy ryzykować, nie?
Co tutaj skrobiesz, co się dzieje?
No, przygotowania do składania silnika. Skrobię nagar, starą uszczelkę, żeby miało ładną powierzchnię styku. Mamy zeszlifowaną starą uszczeleczkę, zeskrobaną, odtłuszczone. Także kładziemy teraz nową uszczelkę, przekładkę, kolejną uszczelkę i głowicę. Proszę bardzo.
Mhm.
Tu, tu, to, o, tu. <laughs> When.
OM. OM, OM, oryginalna uszczelka, nawet dwie.
Tutaj na tulejeczkę i tutaj na tulejeczkę. Tak. Przekładeczka, teraz pytanie. Tu mamy takie wzniosy. Tu, tu, tutaj, tutaj i tutaj. I ciekawe, czy przekładka nie będzie nam z tym kolidować.
Mowa o tych wzniosach, tutaj strzałeczką postaram się Wam to pokazać. Ciekawe, czy po prostu nie będzie to nam kolidowało, zaraz z Kornelem to sprawdzimy.
Żeby nie podnosiło nam przekładki, bo to będzie jedna wielka lipa i kolizja.
Ale lipa.
A w razie co, trzeba będzie coś przyrzeźbić.
Plug and play, nie?
<laughs>
<laughs> Potnij, pospawaj.
P and P. Pyk, pyk. No i widzicie? Podnosi nam uszczelkę, ale chyba nie będzie to w niczym przeszkadzało, bo to jest poza blokiem. Jest poza blokiem, także nie jest dociskana do bloku silnika, tylko sobie
Aha, okej, czyli to jest poza tym, dobra.
poza silnikiem.
Mam nadzieję, że to na wideo dobrze widać. W każdym razie, tak jak tutaj przed chwilą mówiliśmy, czy będzie to kolidować? Odpowiadamy, że nie będzie.
Będzie, będzie. Tu będzie.
Będzie jednak?
Widzisz? To jest już na silniku. I już uszczelka by nie doszła tak, jak powinna.
No i dobra, i co teraz w tym momencie możemy zrobić? <laughs> Nie, ale serio? W sensie spiłować trzeba będzie.
No co? Zeszlifować to po prostu.
Wyszlifować.
A few moments later.
Jak widać, poradziliśmy sobie z problemem. Zrobiliśmy ominięcie. Niczemu to nie szkodzi. Cała przekładka i uszczelki normalnie opierają się o blok. Nic nie wadzi. Można kłaść w końcu głowicę.
Bierzemy głowicę. Głowica jest już splanowana,
Wyczyszczona.
wyczyszczona i czas ją zamontować.
Klik. Klik.
Weszła?
Zajebiście. No. Weszła, teraz muszę odkręcić wałki. Nie chciałem ich ruszać, bo nie miałem miejsca zbytnio tu. I co? Nowe szpileczki. Dokręcamy. Proces dokręcania będzie trochę długi, bo będzie trwał 2 dni, ale co zrobić dla dobrego efektu? Czekaj, jak to mówią? Jak to Kiwi mówi? Za pieniądze ksiądz się modli, nie?
Sprawdzam ostatni etap dokręcenia, czy jest tyle, ile powinno. I jutro jeszcze sprawdzę drugi raz po tym, jak kanapka się ułoży, poleży, trochę dociśnie. Następnym etapem będzie poskręcanie wałków, ustawienie rozrządu. Kolejnym krokiem będzie już spawanie kolektora.
Kolejny dzień, a w zasadzie wieczór u Kornela na garażu. Jak widać, Kornel nie próżnował. Silnik jest już cały zmontowany. Następnym krokiem jest spawanie kolektora i jest to w sumie ostatnia rzecz, którą będziemy robili z silnikiem na zewnątrz.
Siemanko. Silnik, jak widać, trochę przybrał na wadze. Jest cały zmontowany. Rzeczy, które zostały zrobione, to spływ oleju. Jest już tutaj dorobiony. Dorobione jest też zasilanie turbo. Tutaj ładnie jest puszczone stąd. Oraz możesz przejść z tej strony. Jest też dorobiony powrót paliwa z listwy, który pójdzie do regulatora ciśnienia paliwa. I na tą chwilę zostało nam tylko do zrobienia, bardziej do pospawania, kolektor wydechowy, który jest ostatnią rzeczą w sumie, która jest do zrobienia z wyciągniętym silnikiem. Jak już będzie to zrobione, owijamy kolektor. Będzie to już poza autem, żeby nam nie wadził przy montażu silnika. Składamy silnik, składamy sprzęgło, składamy go ze skrzynią i ląduje do budy.
No i dobra, szybki update z garażu. Kolektor wydechowy do mojego Lexusa jest już ogarnięty. Kornel wyspawał go od podstaw i powiem wam szczerze, nie miałem pojęcia, że to aż tyle roboty. Myślałem, parę spawów i zrobione, ale jest to grubszy temat. Kornel podszedł do tego z pełnym skupieniem, wszystko robił na spokojnie, dokładnie, bez żadnego kombinowania. Mega szacun za to, bo efekt końcowy robi robotę. W tej chwili kolektor jest gotowy, został jeszcze tylko bandaż termiczny do owinięcia i jak ktoś zastanawia się, po co to w ogóle, to nie dla wyglądu, bo bandaż pomaga trzymać temperaturę spalin, co poprawia przepływ, no i chroni inne rzeczy w komorze silnika przed przegrzaniem, Taki trochę performance plus bezpieczeństwo w jednym. W następnym odcinku lecimy już z montażem, składamy wszystko do kupy i oby udało się odpalić bez większych niespodzianek. A teraz dzięki wielkie, że dotrwałeś do końca, serio, każda minuta, którą poświęcasz na oglądanie, to dla mnie ogromna motywacja. Jak się podobało, to wrzuć lajka, napisz coś w komentarzu, bo zawsze fajnie poczytać wasze opinie. No i jak chcesz być na bieżąco z tym projektem, subik i jedziemy dalej. Do następnego.